Piąty Podkarpacki Festiwal Szarlotki w Siedlisku Janczar w Pstrągowej za nami. W trakcie imprezy rozstrzygnięto konkurs na najsmaczniejszy placek z jabłkami w województwie.
13 października w Pstrągowej pachniało jabłkami, a to za sprawą Podkarpackiego Festiwalu Szarlotki, który po raz piąty odbywał się w miejscowym siedlisku Janczar.
Jak co roku mamy bardzo dużo szarlotek, dokładnie jest to 25 wystawców biorących udział w konkursie najlepszą szarlotkę województwa podkarpackiego w 2019 roku, w piątej edycji tego festiwalu. Oczywiście również w tym roku, jak zwykle, bardzo, bardzo dużo osób, które się wystawiają z rękodziełem, z różnymi warsztatami, z żywymi zwierzętami również mamy wystawców. Jest dużo warsztatów edukacyjnych. Naprawdę uważam osobiście, że po raz kolejny duży, duży, duży sukces.
Najważniejszym punktem imprezy jest co roku rozstrzygnięcie konkursu na najsmaczniejszą szarlotkę. Zwycięzca zdobywa tytuł podkarpackiego mistrza szarlotki, wyjaśnia Dawid Gontarski.
Ta jego szarlotka, zgodnie z przepisem, który zostawi nam w siedlisku Janczar, będzie pieczona przez cały rok i serwowana gościom w karcie. Oprócz tego tytułu otrzyma również nagrody specjalne, nagrody, które przygotowali nasi sponsorzy oraz organizatorzy festiwalu, czyli Siedlisko Janczar w Pstrągowej.
W konkursie wzięły udział koła gospodyń wiejskich, organizacje pozarządowe oraz osoby prywatne.
Bożena Niedźwiedź reprezentuje Klub Seniora i Stowarzyszenie Rozwoju Witkowic. To są Ropczyce Witkowice. Zrzeszamy panie i młodsze, i starsze, także jesteśmy takim mieszanym towarzystwem.
Z jakiego przepisu robi się najlepsze szarlotki?
No, najlepsze szarlotki to się robi z przepisu babci, mamy. No, czasami troszeczkę się dokłada swojej inwencji twórczej i wtedy wychodzi naprawdę coś smacznego.
Przyjechałyśmy z Stowarzyszenia Gospodyń Wiejskich Szkodnianki, gmina Sędziszów Małopolski. Pozdrawiamy oczywiście burmistrza. <laughs> No, jak zwykle przyjechaliśmy tutaj z szarlotkami. No i w zapasie jeszcze mamy serniczki, mamy chleb ze smalcem, jak zwykle tradycja, chlebek swojski. No i chyba wszystko z tych rzeczy.
Z jakiego przepisu zrobiłyście panie swoją szarlotkę?
Szarlotkę mam jeszcze z przepisu babci Zosi. Ona była zawsze super <laughs> smaczna. Normalna, oczywiście ciasto zrobione na maścełku.
Kruche, a jabłka jak zwykle krojone w paseczki. Tak kiedyś to nie było maszyn, tylko trzeba było siekać nożem.
Po wnikliwej degustacji 25 szarlotek zgłoszonych do konkursu jury przyznało tytuł tegorocznego podkarpackiego mistrza szarlotki pani Monice Marut z Rzeszowa za szarlotkę Psiarze Galicji. Przewodniczący komisji oceniającej Marcin Purgacz, ambasador marki Podkarpackie Smaki, od początku związany z festiwalem, wyjaśnia, na co zwracano uwagę przy ocenie placków.
Co roku staramy się przekazać wszystkim kołom gospodyń wiejskich, wszystkim wystawcom, że tu kombinowanie podczas prezentacji szarlotki no nie jest wskazane, dlatego że to jest najprostsze ciasto, jakie tylko może być. Kruche, zwykłe ciasto, gdzie praktycznie każdy ma do czynienia z takim ciastem, każdy przynajmniej raz w życiu takie ciasto wykonał. I nic innego jabłka. Ciasto kruche, jabłka, cynamon, cukier. To wszystko, co może być. Natomiast zdarzało nam się, że to już ileś warstw szarlotki i przekombinowanych smaków. No niestety to niczemu nie służy. Już nie ma nic wspólnego z tradycją, bardziej z nowoczesnością, a jednak festiwal ma być promocją tradycyjnego smaku, no i podkarpackich produktów.
Najczęstsze błędy, jakie popełniają wystawcy, to wysokość szarlotki, zauważa przewodniczący.
Pamiętajmy o tym, że to jest tak zwany apple pie, ciasto jabłkowe, więc to musi być naprawdę fajne, kruche, smaczne, lekko kwaskowe. Ta kwaśność jabłka to ma być tutaj dominująca. Nie może być tego znowu cukru nasypane za dużo, nie może też cynamon szczypać w język. No niewielka wysokość, dobrze wypieczone, sam smak się rodzi.
A na koniec ciekawostka, czy możemy zrobić placka bez proszku do pieczenia?
Oczywiście, że tak. Możemy zrobić placka bez proszku do pieczenia. Wystarczy dobrze napowietrzyć, dobrze wygnieść ciasto i na pewno w wolnym pieczeniu można to zrobić.
W jury konkursu znalazła się po raz pierwszy podkarpacki kurator oświaty Małgorzata Rauch.
Oświata co ma wspólnego z kuchnią?
No, <laughs> przede wszystkim myślę, że każdy nauczyciel, a także kurator po pierwsze gotuje, a więc też musi się odnaleźć w kuchni. Ale to oczywiście w ramach takiego żartu. Natomiast oczywiście myślę tutaj przede wszystkim o takim ścisłym związku tych zawodów typowo gastronomicznych, które są przede wszystkim w szkołach zawodowych. Myślę, że zawód kucharza, kelnera, ciastkarza, różnego rodzaju zawody właśnie związane z gastronomią to są te, które cieszą się zawsze niesłabnącym powodzeniem. I jak dzisiaj widać na przykładzie tutaj wszystkich tych zgromadzonych osób, czy to są zawodowi kucharze, czy też stowarzyszenia, czy też osoby prywatne, każdy potrafi się w obszarze kuchni, pieczenia również w jakiś sposób zrealizować. Myślę, że to też wspaniała pasja, przede wszystkim gotowanie dla niektórych ludzi.
Emerytowany cukiernik Franciszek Szaran, od kiedy organizowany jest festiwal, przychodzi i degustuje szarlotki konkursowe.
Placki smakują?
Bardzo dobrze smakuje. Bardzo dobre, bardzo smaczne. Także można podziwiać wszystkich wystawców. Bardzo dobre mają.
Jako cukiernik udziela pan im jakichś wskazówek?
Jak coś by mi nie smakuje, to zaraz powiem, to brakuje, czy to brakuje, czy to brakuje. Także no, na tyle lat pracy w tym zawodzie to oprócz tego jeszcze i lody się robiło. I
No właśnie, jako doświadczony cukiernik, to jak powinna wyglądać mistrzowska szarlotka?
mistrzowska szarlotka powinna być w tym systemie jak ta. No i przyprawiona. Cynamon przede wszystkim, to robi robotę. Jak nie ma cynamonu, szarlotka nic nie warta.
A rodzaj jabłek ma znaczenie?
Jak jest kwaśne jabłko, to trzeba więcej cukru. A jak jest słodsze jabłko, trzeba mniej. Najlepiej do szarlotki dawać szarą renetę.
Dla uczestników imprezy przewidziano szereg atrakcji, m.in. występy zespołów i kapel ludowych, degustacje regionalnych potraw i prezentacje wyrobów rękodzielników.